To były najgorsze urodziny w historii Windsorów. Książę Andrzej został aresztowany i spędził 11 godzin w policyjnej celi. Choć już wyszedł na wolność, zarzuty są poważne, a nowe dowody z akt Epsteina mogą go pogrążyć na zawsze. Czwartek, 19 lutego 2026 roku. Rezydencja w Sandringham. O świcie wjeżdża tam 6 nieoznakowanych radiowozów. Cel? Andrzej Mountbatten Windsor. Policja potwierdza zatrzymanie mężczyzny po 60 w związku z nadużyciem stanowiska publicznego. W tle mroczna przeszłość i przyjaźń z Jeffreyem Epsteinem. Kiedyś ulubiony syn królowej, dziś czarna owca. W 2019 roku Andrzej stracił wiarygodność po katastrofalnym wywiadzie dla BBC, a w 2022 roku tytuły królewskie. Ale to był dopiero początek kłopotów. Nowe akta z USA ujawniają, że Andrzej jako wysłannik handlowy mógł przekazywać Epsteinowi tajne informacje państwowe. Szokują też zdjęcia opublikowane przez TMZ. Widzimy na nich księcia bawiącego się z małym chłopcem piłką w kształcie kobiecej piersi. Andrzej został zwolniony po 11 godzinach, ale nie ma powodów do radości. Nie chroni go immunitet, ten ma tylko król. Śledztwo trwa, a za nadużycie władzy w Wielkiej Brytanii grozi nawet dożywocie. Karol III wydał bezprecedensowe oświadczenie. Przyznał, że przyjął wieści z najgłębszym zaniepokojeniem, ale postawił sprawę jasno. Powiedzmy to jasno, prawo musi działać. Czy to koniec bezkarności arystokracji? Andrzej czeka na decyzję prokuratury. Co o tym myślicie? Piszcie w komentarzach.